Wydany przez Tatrzańskie Ochotnicze Pogotowie Ratunkowe.
To były wiadomości Informacyjnej Agencji Radiowej.
Sponsorem programu jest Tauron, sprzedawca prądu i właściciel strony tauron kropka pl ukośnik oszczędności.
dwudziesty pierwszy dzień listopada, za oknami już ciemno, a na termometrach dwa stopnie Celsjusza. W nocy spodziewać się możemy zdecydowanego spadku temperatur, który będzie oscylował do minus trzech kresek na terenie Wrocławia. Jutro nastąpi rozpogodzenie, dużo słońca, ale na termometrach do jednego stopnia, dlatego pamiętajmy o ciepłym ubiorze.
Sponsorem programu jest Tauron, lider obsługi klienta, właściciel strony klient kropka tauron kropka pl.
Reklama.
Następny przystanek.
Praca! M P K Wrocław zatrudnia kierowców autobusów i motorniczych tramwajów. Zapraszamy panie i panów. Nie masz uprawnień? Nie szkodzi. Wyszkolimy cię bezpłatnie i zapewnimy życzliwe wsparcie. Oferujemy stabilne zatrudnienie, pełen pakiet socjalny i pracę w zespole ludzi z pasją. Szczegóły na w w w kropka m p k kropka wroc kropka p l, zakładka kariera. Zapoznaj się z ofertą i aplikuj. Nowo otwarte Centrum Medyczne doktor Pro przy ulicy Dąbrowskiego czterdzieści we Wrocławiu oferuje konsultacje chirurga, proktologa, ginekologa, urologa, dermatologa, gastrologa, kardiologa oraz lekarza rodzinnego. W klinice można wykonać też badania laboratoryjne U S G oraz badania endoskopowe. Zapisy pod numerem osiemset zero zero trzy zero trzydzieści trzy oraz na w w w kropka doktor pro kropka p l. Doktor Pro. Wrocław, ulica Dąbrowskiego czterdzieści. Zapraszamy Was do Zoo Wrocław, by po zmroku wybrać się na spacer wśród zwierząt Afryki. Wystawa świetlnych lampionów do obejrzenia codziennie po godzinie siedemnastej. Bilety do nabycia w kasach wystawy.
Reklama.
Tu Radio Rodzina. Rodzina.